Witam zbór. Dzisiaj słowo, oczywiście zawsze z inspiracji Ducha Świętego. Dzisiaj chciałbym to słowo zatytułować E równa się M C kwadrat. Wydawałoby się, że to jest teoria względności, określa ten wzór, czy ten wzór określa teorię względności, ale tak naprawdę łączy się, łączy się z miłością Boga. I tak naprawdę chciałbym dzisiaj coś powiedzieć o miłości. Jak rozumieją świat, jak my powinniśmy rozumieć i jak w końcu zrozumiał największy fizyk współczesnych czasów Albert Einstein. Zresztą to, co chcę mówić, to jest z jego inspiracji, z tego z inspiracji tego listu, ale żeśmy już tutaj na tych kazaniach, przynajmniej kiedy ja mówiłem, były, były pewne sygnały, że, no, że tak jest, że, że, że istnieje duchowość. Pamiętacie takie kazanie, Nagroda Nobla dwa tysiące trzynasty rok, Peter Higgs, który udowodnił istnienie boskiego pola, czyli tak, tak jak wszyscy uważają, to jest próżnia. Żeśmy tutaj doszli do czegoś takiego, że, że cząstki elektryczne, które, od, które oddziaływują z tym polem, tą próżnią, w wyniku y, y, przebywania w tym pole, a właściwie y, ich biegu w tym polu y, z prędkością światła, nabierają masy, czyli stają się materią. Czyli wszystko, co nas otacza, my, każdy przedmiot, każda gwiazda, wszystko, wszystko jest wynikiem tego oddziaływania, tych cząstek oddziaływujących z, z polem, z boskim polem, czyli z próżnią, tak? I, i tutaj Albert Einstein w tym równaniu E to jest energia, która się równa M, masa, a teraz już wiemy to, co powiedziałem, że, że ta masa jest naprawdę w wyniku oddziaływania miłości Boga. Bo ja uważam, że i chyba Einstein też do tego doszedł, że wszystko, co nas otacza, jest wynikiem miłości Boga. I on tą masę zamienił na miłość. I ta miłość pomnożona przez prędkość światła do kwadratu daje energię. Ja może przeczytam na początku ten list, który jest inspiracją, a potem zastanowimy się oczywiście z Biblii, co to jest ta miłość. Miłość w Wikipedii to jest uczucie, które zbliża.
No fajnie, tylko, tylko tak naprawdę co to znaczy? To nic nie znaczy. Miłość jest rozważana przez psychologów, przez fizjologów, przez biochemików. E, miałem takiego jakiegoś profesora, fizjologa, bardzo znanego w swym czasie, bo te, te, teraz jeszcze niektórzy lekarze pamiętają, i on y, zadawał takie pytanie. Po co my się uczymy o tej fizjologii, o biochemii, o tym działaniu różnych związków, o, tych, y, o tym behawioryzmie, czyli o, tym, o, o tej psychologii zachowań? Po co to wszystko jest? I prawidłowa odpowiedź była taka, że wszystko to po to jest, żeby przedłużyć gatunek, żeby zachować gatunek. Zachowanie gatunku wiąże się też z miłością. I nasze pojęcie, większości tego świata, pojęcie miłości jest odmienne od tego, czym ono jest i kto je ma. Jan, jak już chodził do swoich uczniów, czyli to było już drugie, trzecie pokolenie, święty Jan, ten ukochany uczeń Jezusa, on zawsze mówił, miłość wam wystarczy. Miłość wam wystarczy. I wiecie, że to jest, to jest prawda. I ja postaram się udowodnić na podstawie Słowa Bożego, że, że tak jest. Najpierw list. To był list już pod koniec życia Alberta Einsteina. To były lata pięćdziesiąte zeszłego wieku. On napisał do swojej córki Lizery. I on pisze tak. Istnieje niezwykle potężna siła, dla której jak dotąd nauka nie znalazła oficjalnego wytłumaczenia. Owa siła ma wpływ na wszystkie inne i stoi ponad zjawiskami działającymi we wszechświecie. Do tej pory nie została jeszcze przez nas rozpoznana. Tą uniwersalną siłą jest miłość. Miłość jest światłem, bo oświetla tych, którzy ją dają i przyjmują. Miłość jest grawitacją, ponieważ sprawia, że ludzie czują się przyciągani do innych. No, to mniej więcej to, co powiedziałem, to jest ta oficjalna wersja, czy czym jest miłość. Miłość jest mocą, ponieważ pomnaża to, co w nas najlepsze i nie pozwala ludzkości zginąć w ślepym egoizmie. Miłość rozwija i ujawnia. Dla miłości żyjemy i umieramy. Miłość jest Bogiem, a Bóg jest miłością. To zresztą Bóg jest miłością jest wyrwane z pierwszego listu Jana. Tak, to jest, mam tu gdzieś napisane, to jest czwarty rozdział, ósmy, ósmy werset. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością.
Ta siła wyjaśnia wszystko i nadaje życiu znaczenie. To czynnik, który zbyt długo ignorowaliśmy, być może dlatego, że boimy się miłości, może dlatego, że nie podlega woli człowieka. Dla zobrazowania córce, czym jest miłość, Einstein napisał: jeżeli zamiast E równa mc kwadrat przyjmiemy, że energia potrzebna do uzdrowienia świata może być otrzymana poprzez miłość pomnożoną przez podniesioną do kwadratu prędkość światła, dojdziemy do wniosku, że miłość jest najbardziej potężną siłą, jaka istnieje. Dlatego, że nie ma żadnych ograniczeń. Po tym, jak ludzkość poniosła klęskę, chcąc wykorzystać i kontrolować inne siły wszechświata, co obróciło się, co obróciło się przeciwko nam, konieczne jest, abyśmy karmili siebie innym rodzajem energii. Gdy nauczymy się dawać i przyjmować tą uniwersalną energię, moja kochana Lizery, potwierdzimy, że miłość pokonuje wszystko i jest w stanie wszystko przeniknąć, bo jest kwintesencją życia. I napisał postscriptum, postscriptum, co o tym sądzisz? Dlatego też, co wy o tym sądzicie? Dlatego, tak jak mówiłem, Jan chodził i mówił swoim uczniom, miłość wystarczy. Co to jest miłość? Zauważcie, że pomimo iż ta miłość, że zostaliśmy stworzeni miłością, że wszystko jest dzięki miłości Bogu, Boga, że Bogiem jest miłością, to jednak nie wszyscy dostali zrozumienie tego, tej miłości. Tylko wybrani, tylko ci, którzy według upodobania woli Boga, nie wiem, nie zasłużyli, zasłużyli. W każdym bądź razie, zauważcie, jak niewielu tą miłość tak rozumie. I tutaj chciałem tak pokrótko przeanalizować, co napisał Jan, ale też o tym pisał Paweł. Zobaczcie, w Galacjan pięć dwadzieścia dwa jest taki znany ten, że owocem zaś Ducha Świętego jest miłość. I tutaj powinny być kropeczki. Miłość. I dalej jest opisana, czym ta miłość jest. A więc jest to radość, wewnętrzny pokój. No, nie mam siły. Nie mam siły. Owocem miłości, czyli po tym możemy poznać radość, wewnętrzny pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. To jest miłość. Po tym możemy poznać. Czy to można udawać?
Ech, wydaje mi się, że nie, gdyż y, y, tutaj y, tak zastanowiłbym się nad takimi rzeczami, że miłość, która się tym objawia, sprawia, że my w każdym momencie mamy bliskość z Bogiem. My słyszymy Jego głos. My jesteśmy w stanie wykonywać, co ten głos, czyli Duch Święty, czyli Bóg, czyli miłość do nas mówi. My przez to, że mamy Boga w sobie, czyli miłość, przestajemy się bać. Zauważcie, że wszyscy apostołowie, którzy, którzy narodzili się w końcu na nowo, czyli otrzymali Ducha Świętego, oni przestali się bać. I tutaj w czwartym rozdziale tego pierwszego listu, będziemy pierwszy list Jana głównie, osiemnasty werset. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa, usuwa bojaźń, gdyż bozia, bojaźń drży przed karą. Kto się więc boi, nie jest doskonały w miłości. Co to znaczy? Że my, wiedząc, z kim mamy do czynienia, cały czas mamy z Nim y, relację. Cały czas słyszymy Jego głos. Wiemy, kim On jest. Wiemy, co On może, a może wszystko. Jest właścicielem wszystkiego. On pokonał ten świat, On pokonał złego. Więc pytam się, czego możemy się bać? Czego? Niczego. Tak jak Paweł mówił w liście do Filipian, że dla niego śmierć, czyli odejście z tego świata, jest zyskiem. Czy my nie mamy tego samego? Ale jeżeli Pan Bóg ma dla nas jeszcze zadanie i my to zadanie znamy, wiemy, czasem nie znamy, ale dzięki temu, wracam znowuż do tych, do tej cierpliwości, do wierności, wiemy, że jeżeli On jeszcze nas nie powołał z tego świata, to znaczy, że jeszcze mamy jakieś zadanie na tym świecie wykonać. I to nas podtrzymuje na życiu. To jest nasza radość. Tak? To jest nasz skarb, to jest nasza perła. Druga rzecz. Skąd my wiemy, że to, co my myślimy, że odbieramy od Boga, ten przekaz jest prawdą? No bo to się wypełnia po prostu. To się po prostu wypełnia. I wtedy rzeczywiście, tak jak, jak tam mówi, że o wszystko, jak Jezus mówi do uczniów, o wszystko, co go poprosicie w duchu, to wszystko się stanie, zanim wy jeszcze o to poprosiliście.
No więc jeżeli mamy tą relację z Bogiem, z Duchem Świętym, to my idziemy po tej drodze, drodze prawdy, życia, idziemy do celu. Po prostu wiemy, wiemy, że to się stanie, a przede wszystkim buduje nas to, że to, co wiemy, że się stanie, to rzeczywiście staje się za każdym razem. Czyli o to, co prosimy Boga, no to się wypełnia. I my wtedy, jeżeli mamy tą relację z Bogiem, przestajemy głupio prosić, głupio modlić się. Ostatnio żeśmy o tym smutku mówili, że jest smutek po Bożemu, czyli to jest smutek o interes Boga na tej ziemi, można by tak się kolokwialnie nazwać, a smutek dotyczący rzeczy tego świata, czyli zawodu, pieniędzy, stanowiska, tego świata. I wtedy, jeżeli ten smutek przekłada się na sprawy Boże, Bóg to widzi. On lubi pokornych. On widzi, że my już nie jesteśmy z tego świata, tak jak On sobie tego życzył. Że wszystko to, co chcemy, jest związane z Jego wolą. Druga rzecz, też ważna. Miłość do braci. Ale do braci, nie do ludzi tego świata. Bo to trzeba rozróżnić. Bóg powiedział, że mamy miłować bliźniego swego. No mamy, ale jeszcze bardziej mamy miłować naszych braci. Dlaczego? Dlatego, że oni chodzą w takim samym duchu jak my. I my to rozpoznajemy. Każdy z tych braci może dostać inne zadanie, czyli inne talenty. Ale nie jest tak, że ktoś, kto ma większy talent albo dostanie więcej do wykonania, jest to ważniejsze od tego, który dostał mniej. My wszyscy jesteśmy w duchu. Mamy się kochać. Nie dlatego mamy kochać, no też, ale przede wszystkim mamy się kochać dlatego, bo ten sam duch nas wypełnia. I nie mamy sądzić też bliźniego. Dlaczego? Bo zaczynamy sądzić Boga. Jeżeli Duch Święty prowadzi kogoś, to on odpowiada przed Bogiem, nie przed tobą. Ty, mając nawet większy talent, większe umiejętności, większą nawet wiedzę, od kogo dostałeś? Co masz, czego byś nie dostał? Dlatego nie sądź swojego brata, módl się za niego. Jeżeli, jeżeli go, powiedzmy, pouczysz, że coś źle postępuje, to pozyskałeś brata. Jeżeli nie, to dwóch ma go przekonać, a jak nie, to przed zborem ma stanąć. Dlatego patrzmy zawsze yy, z taką powściągliwością na naszych braci. Miłość polega na tym, że to nie my kochamy, tylko ta siła, która w nas jest, czyli Duch Święty. On sprawia to, że my kochamy naszych braci, zwłaszcza naszych braci. Musimy sobie zdać sprawę, że, że z nimi będzie, spędzimy wieczność. Tu jest chwila, że on ma czasem słabość, to pamiętaj, że obmywa go cały czas krew Chrystusa. Tak? Ech. Druga, to jest trzecia już sprawa. Pamiętajmy, że Bóg jest światłością. I tak naprawdę nie ma ciemności. Ciemność to jest brak światła. I wracam do tego. Bóg z niewiadomych dla nas powodów dał nam światłość. Przestaliśmy być ciemnością. <clears throat> My zaczynamy Go rozumieć. On mieszka w nas, ale też zaprosił nas do swojego królestwa. I my mieszkamy już w Nim. To jest tak jak te orbity elektronów wokół atomu, które się przenikają. Tak i my z Bogiem stanowimy takie przenikanie się. On nas przenika, my Jego przenikamy. I to umożliwia nam pełnić tą wolę Jego. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Nie zapominajmy nigdy o tym. Jeżeli dziećmi, to i dziedzicami. Dziećmi, wyobrażacie sobie? Ktoś idzie w kufajce, robotnik, on jest dzieckiem, on jest synem, on jest księciem. On jest, on jest dziedzicem Królestwa Bożego. Więc zachowujmy się odpowiednio do tego, czym jesteśmy i kim jesteśmy. To nie my sprawiliśmy, tylko Duch Święty, który, czyli Bóg w nas. I dlatego też zawsze mówiłem, no wielokrotnie na pewno tutaj, że jak mój wuj przyjeżdżał z Ameryki, to on pachniał Old Spice. Nikt wtedy nie miał Old Spice'a. Na nikogo, nikogo. On jak szedł w marynarce amerykańskiej, to było widać, że to jest gość. Tak samo i my. My mamy pachnieć Bogiem. Mamy pachnieć Duchem Świętym. To nasz aromat ma w każdym, w każdym środowisku, gdzie jesteśmy. Nawet jako najmniejsi. Jeżeli masz ten aromat, to zostaniesz zauważony. Bo jesteś synem, jesteś księciem. Kto ma taki tytuł?
Nie grzeszymy. Nie grzeszymy, bo wiemy, mieliśmy kiedyś takie rozważania, siódmy rozdział, przypominam, listu do Rzymian. Tam jest napisane, że to ciało, które jesteśmy obleczeni, ono nam przeszkadza w niegrzeszeniu, w niemyśleniu grzechem. Ale pamiętajmy, że dopóki jesteśmy w tym ciele, ta krew i ten duch, w którym chodzimy, on nas będzie oczyszczał. I przez to, tak jak Jezus mówi, że jesteśmy bez grzechu. Nie grzeszymy. To nie to, żebyśmy byli bezgrzeszni, bo ciało jest nasze grzeszne, ale On nasze ciało przybił do krzyża, na którym umarł. To nie jest nasza zasługa. I dlatego pamiętajmy jeszcze jedno. Zawsze róbmy to, co jest zgodne z Jego wolą, bo staniemy kiedyś przed Trybunałem, przed Jego Trybunałem. Nie dla kary, tylko do nagrody. I pomyślcie sobie, że wszystko, co zbudowaliśmy dzięki swojej woli, spłonie. Tak jak nam to obiecuje Bóg, że wszystko, co było zbudowane ze słomy, patyków, spłonie, bo będzie poddane próbie ognia. I z czym zostaniemy? Zostajemy golasami. Wyobrażacie sobie? Mnóstwo świadków, trybunał, a my na golasa stoimy. Nie będzie nam wstyd? Zawsze miejmy to na względzie, żeby nie budować z siebie, z tego, co my wymyślimy. Zawsze nie spinajmy się, co cały czas mówię. Nie spinajmy się. On nam podpowie. Może za rok, może za miesiąc, może za chwilę. Pamiętajmy jedno, że na tym świecie to, co robimy dla tego świata, róbmy to tak, jakbyśmy robili dla Boga. I miałoby to trwać tysiąc lat. Natomiast zawsze bądźmy gotowi na Jego przyjście. Zawsze. To miałem kiedyś takie kazanie o czuwaniu. Zawsze tego Ducha Bożego nie gaśmy. Zawsze w Nim chodźmy. Zawsze uważajmy, że to jest najważniejsza rzecz, jaka nas spotkała. Dlatego zawsze, jeżeli będziemy w tym duchu chodzili, będziemy o tym myśleli, będzie to dla nas najważniejsze, to zawsze będziemy czuwali, nawet jak zaśniemy i obudzą nas, że Pan przychodzi, Pan, oblubieniec przychodzi, to my będziemy zawsze gotowi. Pamiętajmy też jedno, że Bóg zwyciężył ten świat.
A my z Nim zwyciężyliśmy ten strach. I zawsze nas strzeże od złego. Zły do nas nie ma żadnego przystępu. Że on może krążyć, może aranżować jakieś sytuacje, ale my pamiętajmy jedno, że jeżeli będziemy trwać, to On zawsze nas ochroni przed wpływem złego. No i jeszcze jedna rzecz. On daje nam rozum. Rozum niespotykany jak na człowieka z tego świata. Jest to rozum, który nabierają ludzie bez szkoły, bez studiów. Mają rozum. Pamiętacie, niedawno była tak zwana słynna pandemia i zobaczcie, że profesorowie mądrzy tego świata nie mieli rozumu. Dali się oszukać temu systemowi. Natomiast ludzie, którzy może nie byli wykształceni, nie dali się oszukać. Dlaczego? Bo mieli rozum tutaj z tego słowa. Oni filtrowali wszystko przez to słowo i nie dali się oszukać. Człowiek, który ma mądrość od Boga, nie da się oszukać. Nigdy. Pamiętajcie o to. Czasem otoczenie będzie na was patrzyło i na mnie też, że robimy coś głupiego dla tego świata, coś niemądrego, coś idziemy po prostu pod prąd. A potem, po pewnym krótkim czasie będzie się okazywało, że jedyną rzeczą, którą ktoś mądrze zrobił, to ci, którzy uwierzyli Chrystusowi. Wszystko narodziło się z Boga. Wszystko, cały świat, wszystko. Dlaczego? Dlaczego właśnie my? Dlaczego my dali, dostaliśmy to zrozumienie? Ja nie wiem dlaczego. W Efez, liście do Efezjan pisze według upodobania woli Jego. Nie wiem, co to znaczy. Żeśmy zostali zapisani do Księgi Żywota. I myślicie, że może być coś ważniejszego? Jeżeli sobie uświadomimy to, że to jest najważniejsza rzecz, jaka jest w życiu, to wtedy, tak jak Jezus powiedział, jakie jest najważniejsze przykazanie. Słuchaj, Izraelu, Bóg jest jeden. Najpierw trzeba słuchać. Słuchaj. Będziesz kochał, miłował swojego Boga całym swoim sercem, całym swoją duszą, całym swoim ciałem, całym swoim jestestwem, a bliźniego swego jak siebie samego. I to jest miłość. Nic więcej. Dlatego na koniec jeszcze chciałem przeczytać, co Paweł miał do powiedzenia na ten... No to jest ten... Ja już to raz czytałem.
Bo tak naprawdę miłość to jest Bóg. Jeżeli masz Boga, masz wszystko. Masz zrozumienie, masz poznanie, masz ufność, masz siłę, masz chcenie, masz wykonanie. Jesteś zaopatrzony jak na ten świat niebywale. A to, że cię zabiją? Zysk. To jest czysty zysk. W końcu to twoje ciało przestanie ci doskwierać, cię ciągnąć w kierunku piekła. Dlatego na koniec chciałem jeszcze, no to wszystko to jest dla, dla zbudowania nas. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości, czyli Boga, bym nie miał. Byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości, czyli Boga bym nie miał, byłbym niczym. I z tym zostawiam was i siebie w tej nadziei, w tej wierze, ale najważniejszy jest Bóg. Wszystko możesz mieć. Jeżeli Boga nie masz, to nie masz nic. Idziesz na zatracenie, żyjesz w ciemności, w głupocie. Żal mi ciebie. Jedyną chyba dobrą rzeczą, którą tym ludziom Bóg zostawił, to niewiedza. Oni po prostu nawet tego nie wiedzą. Amen.